Cześć, witajcie. To jest krótkie ogłoszenie powiadomując Was o tym, że kanał przez jakiś czas, niestety, był nieaktywny, nic nie wygrywaliśmy, nie komentowaliśmy na niczym. Przepraszamy za to, po prostu trochę się z Damianem pokłóciłem i pomyślałem, żebyśmy zaczęli nowe kanały. Ja już swoje zacząłem, ale na nim dużo nie wgrywałem tam. Już go chyba niedługo usunę, bo tak nie jest mi potrzebny. Ale wam powiem, że ten kanał nadal będzie aktywny i dalej będziemy nagrywać, bo myśleliśmy, że nam źle idzie, ale jednak to nie jest taki zły kanał. Myślę, że dobrze nam szło w tym kanale, także on będzie aktywny, będziemy normalnie, regularnie wgrywać. Może jeszcze dzisiaj będzie odcinek, ale prawdopodobnie jutro. No, także to było krótkie ogłoszenie. Dzięki za słuchanie, no i komentujcie, lajkujcie. Ja się z wami żegnam. Adios.